Od kilkunastu lat w Żorach przyznawane są nagrody miejskie Phoenix Sariensis. Wybór Feniksa jako nagrody nie był przypadkowy. Żorski Feniks nawiązuje symboliką do tradycji miasta związanej genezą i etymologią z ogniem. Feniks jest symbolem żywiołu ognia, ale jednocześnie nadziei, odrodzenia, siły i wytrwałości cechującej miasto i jego mieszkańców. Pierwsza edycja nagrody odbyła się w roku 2000. Ten nobilitujący tytuł nadawany jest przez miasto osobom, firmom oraz instytucjom zaangażowanym w życie lokalnej społeczności. Nagroda przyznawana jest w uznaniu szczególnych zasług dla miasta Żory. Trafia również do osób i firm promujących miasto w kraju bądź poza jego granicami. Laureatów wyłania kapituła, której przewodniczy prezydent miasta Waldemar Socha. Nagrodą są statuetki przedstawiające Feniksa z herbem miasta. Wręczenie statuetek odbywa się podczas uroczystej gali z udziałem wielu znamienitych gości, uświetnionej występem artystycznym. Uroczystemu spotkaniu towarzyszy również wystawa fotograficzna dokumentująca laureatów nagrody z lat poprzednich. W bieżącym roku nagrody Phoenix Sariensis zostaną przyznane po raz 13. Nagrodę Darczyńca Roku ustanowiono w 2005 roku. To wyróżnienie będące wyrazem uznania dla firm, osób, które wychodząc poza własny partykularyzm wspierają nie tylko finansowo działania obejmujące spektrum życia społecznego, począwszy od edukacji, kultury i sportu, po ekologię, ochronę zdrowia i pomoc społeczną. To tytuł przyznawany ludziom, bowiem nawet za instytucją czy stowarzyszeniem zawsze stoją konkretne osoby, które w praktyce stosują zasadę, że nie liczy się to, kim jesteś ani co robisz, ale to, kim jesteś i co robisz dla innych. Każdego roku kapituła nagrody przyznaje tylko jeden tytuł Darczyńca Roku. Laureat podczas uroczystej gali otrzymuje medal. W 2012 roku nagroda przyznana zostanie po raz siódmy.